Moje drogie Panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj przeprowadzimy odcinek specjalny razem z moją siostrą Eweliną Tymul i opowiem Wam o bardzo pięknej możliwości dla każdej kobiety stać się unikalną wersją siebie. Taką wersją, jaką zawsze ona chciała nią być. I Ewelina, ja bardzo serdecznie witam Cię i nagrywamy drugie wideo już razem. Bardzo się cieszę, że mamy taką możliwość i że też Wy chcieliście, aby kontynuować ten temat, tak? Takiego samorozwoju kobiety i tematykę związaną ze szczęściem kobiety.
Dziękuję Ci bardzo, jestem bardzo szczęśliwa, że mogę uczestniczyć w tym wideo.
Dobrze, i teraz przejdźmy do tematu. My z Eweliną rozmawiałyśmy tak sobie niedawno o tym, co wpływa na szczęście kobiety i jak ono właśnie jest skomponowane. Bo tak naprawdę kobieta we współczesnym świecie podąża za takim schematem, który został jej narzucony z zewnątrz przez społeczeństwo. I zaczyna ona od tego, że kończy szkołę, później pójdzie na uniwersytet, później wychodzi za mąż, też szuka pracy, ma dzieci, rozwija swoją karierę też. I jakby w tym wszystkim powinna ona znaleźć szczęście, powinna ona znaleźć realizację. To jest tak naprawdę bardzo dużo takich rzeczy, które trudno ze sobą pogodzić. Są naprawdę one przeciwstawne. I gdy na przykład mówimy o rolach kobiecych w domu, w życiu, w społeczeństwie, no to jest ich o wiele więcej, są one najbardziej różne do porównania z męskimi rolami, które odgrywają mężczyźni. Dlatego właśnie to jest taki bardzo ciekawy temat, w którym momencie kobieta czuje się najbardziej zrealizowana i szczęśliwa też. Ponieważ jeśli skoncentruje się ona na pracy w domu, na tym, aby wychować dzieci, to wtedy będzie ona czuć się zrealizowana i szczęśliwa w tej dziedzinie, prawda?
Tak.
Ale w dziedzinie wtedy kariery, pracy, no nie do końca. I czy każda z nas będzie szczęśliwa w takich warunkach, czy nie? Może któraś z nas byłaby bardziej szczęśliwa po prostu realizując karierę, siebie w karierze i albo rezygnując z rodziny, albo naprawdę minimalnie się udzielając, może też nie mając zbyt wielu dzieci. Jest to naprawdę bardzo głęboki temat, który chciałyśmy przedstawić dzisiaj z Eweliną dla Was i też przedstawić dla Was produkt, który jest piękny i efektywny, który pomoże dojść do właśnie tej lepszej wersji siebie, znaleźć to szczęście i zrozumieć, jaką wersją siebie, jaką królową swego życia ja chcę być. Dobrze, Ewelino, to może Ty nam teraz opowiesz troszkę o tym, jak Ty postrzegasz szczęście kobiety.
Dobrze bardzo zauważyłaś na początku, że właśnie niektóre kobiety są bardziej w sferze rodzinnej, a niektórzy na przykład w karierze. I tutaj najważniejsze jest znaleźć balans, ponieważ każda kobieta, nawet jeżeli my się zrealizujemy tylko w karierze, to później po jakimś czasie u nas nasze hormony wiadomo jak się wydzielają i my zaczynamy po prostu czuć niedosyt czegoś. I najważniejsze jest nie rezygnować z czegoś, żeby osiągnąć coś innego, tak? Że jakiś inny cel. I trzeba tu pamiętać, że musimy mieć ten balans, tak? Że i w rodzinie, i właśnie w swojej sferze kariery.
Tak. Mhm. Super, bo tak naprawdę ten balans, ja myślę, też jest bardzo ważny. Jest w ogóle, gdy myślimy o swoim życiu, gdy planujemy kolejny rok, to też zawsze zwracamy uwagę na takie kolo balansu, kolo naszego życia, to się też tak nazywa, gdzie są wszystkie sfery naszego życia i pracujemy nad każdą z nich.
I może ta praca będzie się wydawała, że ona trwa jakoś bardzo powoli, tak? Nie tak szybko, jak nam by się chciało, ale jednak na tym polega cały ten trik, aby po prostu rozwijać się powoli w każdej sferze i wtedy całe nasze życie będzie jak najbardziej szczęśliwe, jak najbardziej pełne i wrażeń, i też wydarzeń.
Tak, ponieważ jeżeli będziemy tylko w jednej dziedzinie się realizować, nie będziemy czuć satysfakcji.
I tak naprawdę bardzo ciekawym takim aspektem życia na tym świecie jest, że każda z nas jest inna. I tak naprawdę każda też ma inne swoje marzenia, które są wyjątkowe tylko dla niej, więc jak wtedy się realizować? Jak właśnie osiągnąć swoje marzenie, swoje szczęście dla kobiety, no, kiedy każda z nas jest inna, tak? Jakieś takie może rady.
Najważniejsze to cały czas wiedzieć o swoim potencjale, tak? Czyli trzeba pogłębić tą wiedzę.
Co to jest potencjał?
Potencjał to jest to, dlaczego my przyszliśmy na tą ziemię i dlaczego my jesteśmy urodzone, bo każda z nas ma swoją misję życiową i tą misję my musimy realizować.
Okej. Tak naprawdę ten potencjał to jest coś bardzo fajnego, ponieważ wtedy możemy wiedzieć, na ile nas stać. Bo czasami mamy bardzo dużo ograniczeń, tak? Czy to społeczeństwo narzuca, czy to nawet najbliżsi, tak? No sami oni nie wierzą, że tak dużo można osiągnąć w życiu, tak? I jakieś ograniczenia też na nas narzucają. A gdy my wiemy, jaki jest nasz potencjał, jaką ja mogę być, tak? Jaką misję mam do spełnienia, to wtedy łatwiej nam jest podejmować jakieś takie ryzykowne kroki, wyjść z zony komfortu, tak? Po prostu działać, tak?
Motywacja.
To jest taka dodatkowa motywacja, dodatkowa energia, tak? Takie, no coś takie jak kolumna, co nas podtrzymuje i daje nam siłę, o takie oparcie, tak?
Tak, coś takiego podbudowujące nas, że my je chcemy i idziemy właśnie w tym kierunku.
Tak, super. I może, Ewelina, opowiesz nam więcej o tym produkcie, który my przygotowaliśmy z Tobą razem, tak? On się nazywa Królowa Swego Życia. Jest to zestaw kilku sesji.
Tak, to jest zestaw trzech sesji, podczas których my analizujemy i szukamy tą królowę, bo każda królowa jest inna i dlatego my musimy w pierwszej sesji, jest coś takiego, że ja wprowadzam osobę właśnie w ten schemat królowy swojego życia, analizujemy razem wspólnie, dlaczego na przykład chce osoba ta być tą królową swojego życia, a także jaką ona mogłaby być. Ponieważ tutaj jest bardzo ważne, że każda z nas, jak już mówiłyśmy, jest inna i trzeba znaleźć tą właśnie unikalność.
Okej. I powiedz jeszcze, proszę, ta królowa swego życia, bo tak my nazwaliśmy to tak może bardziej schematycznie, tak bardziej dla nas to się podoba taka nazwa. Może ona nie podobać się dla każdej kobiety, tak, jak już mówiliśmy, każda jest inna, więc tak naprawdę to można też nazywać inaczej, tak, bo ta nazwa, ona powinna takiego, wiecie, coś włączać w naszym mózgu, tak?
Gdy czuję się dobrze jako królowa, królowa swego życia, że ja jestem królową w swoim życiu, tak? Ja decyduję, ja daję rozporządzenia, tak? Ja wybieram, a nie ktoś za mnie wybiera. Dlatego my tak naprawdę wybraliśmy tutaj to słowo królowa swego życia, ale oczywiście może być inne, tak?
Tak.
Na przykład
Unikalność, tak, że ja unikalna, ja szczęśliwa, może ja magnetyczna.
ja magnetyczna kobieta, tak?
Tak, i takie inne też słowa, dzięki którym my realizujemy swój potencjał.
Lepsza wersja siebie. To wszystko są takie synonimy tak naprawdę do tego.
Tak, do tej królowej, ale tutaj jakby przeważnie najważniejszą rzeczą, że ja jestem odpowiedzialna za swoje życie i ja decyduję, jaka ja jestem.
Tak, tutaj właśnie chodzi o to, żeby się pozbyć tej ofiary, która jest w nas i pozbyć się tego, że my nie chcemy brać odpowiedzialności za swoje życie, tak? I szukamy może wtedy winnych na zewnątrz, podczas gdy tak naprawdę my mamy wszystko w swoich rękach, aby po prostu zmienić to nasze życie, prawda?
Tak, my mamy wszystkie zasoby i żeby dojść do tej królowej, tak?
I właśnie tutaj w tej drugiej sesji, chyba opowiedz proszę, bo to my robiliśmy, tak naprawdę ja byłam <laughs> królikiem, nad którym to było wszystko badane i robiliśmy właśnie taką medytację dla mnie i ja jestem wow, fantastycznie super podekscytowana tym, bardzo mnie to się spodobało i myślę, że jest to coś naprawdę działającego.
Mhm. Tak.
Więc opowiedz proszę o tej medytacji podczas drugiej sesji.
Podczas drugiej sesji my patrzymy, jakie są blokady, żeby dojść do tej królowej swojego życia, ja magnetyczna, ja szczęśliwa, ja unikalna.
Tak.
I wtedy my te blokady najpierw usuwamy, a następnie, kiedy my już jakby mamy wszystkie zasoby, żeby być tą królową, to my zaczynamy szukać, dlaczego my jeszcze nie jesteśmy nią. Czyli szukamy wskazówek, dzięki którym my jeszcze bardziej staniemy się nią, tak, na co dzień.
Tak, właśnie ten punkt mi się najbardziej spodobał tak naprawdę, ponieważ tam my wypisaliśmy po prostu cały spis takich rzeczy, których mi brakuje. Może jakiejś pewności siebie, może jakiejś miłości do siebie, tak? Wszystko to jeszcze dopracować, bo nawet jeśli czuję się pewną w jakiejś jednej sytuacji, to może nie jestem pewna w drugiej. Jeśli kocham siebie pod jednym wpływem, w jednych warunkach, to może gdzieś tam o sobie zapominam, tak? Na jakiś sport nie pójdę, czegoś nie zrobię, może do lekarza nie zawsze na czas pójdę. Zawsze tą taką miłość do siebie można dopracować, tak? Więc to i ten taki spis, też jakieś takie kursy albo jakieś takie treningi, czego jeszcze mi brakuje, co warto dopracować, żebym się po prostu nią stała. I też mi się bardzo spodobało w tej medytacji, że można było poczuć się, tak? Już jakbym ja była nią, jak ja się czuję. I to jest całkowicie bardzo fajna, całkowicie inna perspektywa, że życie mogłoby wyglądać całkowicie inaczej. A nawet powiem lepiej, nie to, że życie wygląda inaczej, ale to, jak ja się ustosunkowuję do tego życia.
I wiecie, jak ja robiłam tą medytację, to ja się tak czułam spokojnie, że nawet jeśli jakieś rzeczy się wydarzają, które mi się nie podobają, to ja nie reaguję tak emocjonalnie może jak wcześniej, tak, jak teraz to robię, ale już jako królowa swego życia to ja wiem, okej, to ja mogę zrobić, na to mogę wpłynąć, zmienić, tamto mogę jakoś załatwić. Więc to mi się najbardziej chyba spodobało w tej medytacji, tak? I teraz, i szczególnie to, że mam później jakiś konkretny plan działań. I ten plan działań też jest do realizacji późniejszej, tak?
Tak, i później właśnie w trzeciej sesji my analizujemy te wszystkie punkty. Też ja daję jakieś wskazówki, praktyki, ćwiczenia, które na przykład można samodzielnie później będzie zrobić. I również robimy jedną medytację, żeby przepracować jakąś blokadę, która jest związana właśnie na drodze do królowej swojego życia.
Jakąś jedną, tak?
Tak.
Bo zależy od oczywiście sytuacji, może być więcej niż jedna blokada, tak?
Tak. Tak.
Więc to już jeszcze później do dopracowania tak dalej też byłoby. Jeśli podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawiaj mi lajka. Bardzo pomoże mi to w rozwoju mego kanału i będzie nas więcej. Będzie więcej kobiet, które dążą do samorozwoju, do stylu i do elegancji. Dziękuję Ci bardzo.
Wioleta, powiedz mi proszę, jak Twoje życie się zmieniło po naszej tej sesji i jak Ty się czujesz teraz i jak Ty zrozumiałaś, jaka Ty jesteś królowa swojego życia?
Dobra, to zaraz ja tak muszę się zastanowić tak naprawdę, jak ja tutaj się czuję, ale powiem Wam tak, że teraz, jak jest jakaś sytuacja, jakaś takie niemila albo coś się dzieje, to ja zawsze robię taki krok do tyłu, tak w umyśle swoim, w głowie. Biorę wdech i tak sobie myślę, jakby robiła to, jakby się zachowała w tej sytuacji Wioleta, która jest królową swego życia. Więc powiem Wam, że no to oczywiście jest taka praca, nad którą zawsze powinnam, no ja sama pracować, nie? Przypominać to sobie, ale tak naprawdę jest warta tego, ponieważ całkowicie widzę, jak dużo w ogóle tych wydarzeń, co się dzieje dookoła i to wszystko, co się tak dzieje, układa, zależy od tego, jakie ja mam do tego nastawienie. I tutaj fajnie mi się to podoba, że ja zmieniam nastawienie i zmieniają się też te sytuacje. I także powiem Wam, że no, cieszę się i wiem, że we mnie jest ten potencjał do tego, żeby być tą królową, tak? Jak już wspominałyśmy, każda z nas jest inną. Ja jestem może taką bardziej wersją spokojnej królowej siebie, taką bardziej refleksyjną, pod tym względem też racjonalnie bardziej nastawioną. I powiem Wam, że mi się bardzo to podoba, że wiedzieć, że ja mogę taką być, wiedzieć, że ja też mogę reagować spokojnie w tych sytuacjach. Bo powiem Wam, że tak naprawdę nad tym to polega, że czasami nam się wydaje, że jak coś się dzieje źle, to nie, to jedyna reakcja to jest negatywna. A tak naprawdę no, ta sesja mnie pod tym względem bardzo zmotywowała i otworzyła po prostu oczy, że można reagować inaczej i że ja mam w sobie ten potencjał, ja mam te zasoby, mam tę siłę do tego.
Więc myślę, że pod tym względem naprawdę moje życie no w lepszą stronę po prostu teraz się toczy. Tak się wiecie, troszkę na lepszą drogę, na taką bardziej gładką weszło.
Tak, zmieniłaś trochę swój kierunek, że zaczęłaś jakby iść bardziej jasno i rozumiesz, dlaczego na przykład tutaj jest warto iść, nie? Bo
Tak, tak. Powiem Ci jeszcze też, że bardzo mi się podoba to, że ja teraz mam cel, bo teraz my mamy teraz te wszystkie punkty, tak, i te różne, jak już Wam mówiłam, jakieś tam kursy czy coś tam do dopracowania, aby stać się już konkretnie tą królową swego życia.
tak.
I ja po prostu teraz no jeden po drugim te punkty, nad nimi pracuję po prostu. I mam cel, wiem po co, wiem co mi jest potrzebne, więc no pod tym względem naprawdę mi się bardzo to podoba, bo to jest taki jakby plan, nie? To jest taki plan na rok, tak? Albo jak ktoś chce powolniej to robić, to może plan na 2 lata to może być, tak?
Mhm.
W zależności od preferencji.
Tak.
I teraz my też z Eweliną planujemy, tak? Że w ciągu następnego roku, 24, po prostu tak stopniowo nad tym wszystkim pracować.
Tak, stopniowo nad każdym tematem, żeby się pogłębić i po prostu doprecyzować specjalnie do Ciebie i żeby go zrealizować. Żeby Ty byś już mogła czuć się na każdy moment swego życia, że Ty jesteś tą królową i że każdy widzi w Tobie to, co Ty naprawdę masz w środku.
Super, tak, mi się też to bardzo podoba. Dobra, Ewelina, podsumujmy tak naprawdę teraz tutaj, bo ten produkt, który Ty teraz oferujesz, ten voucher, który można zakupić, tak, to są 3 sesje i też link do tego będzie w opisie tego wideo, tak, do zakupu, można to sobie zakupić.
Tak. Dokładnie. Dokładnie.
I jeszcze może nam zdradzisz cenę, ile to kosztuje.
Ten produkt będzie kosztował 250 zł, czyli dostępna cena dla każdego, żeby naprawdę zmienić swoje życie już jakby w tym nowym roku, tak? Bo każda z nas planuje jakoś zmienić siebie w nowym roku.
Planuję cele na nowy rok.
Tak, planuje.
To właśnie to jest dobry taki produkt, żeby no jakoś też dodać sobie tej motywacji, tak? Bo zwykle my piszemy cele, ale brakuje nam motywacji, no brakuje też później cierpliwości, tak? Dyscypliny, a tutaj taki no, zastrzyk motywacji w tym będzie.
Tak, w lutym już zmieniamy swoje wszystkie plany i już zaczynamy, tak, i zaczynamy od następnego roku.
Zapominamy o nich.
A tutaj jest coś takiego, że my bierzemy się, jest ten zastrzyk, jak dobrze powiedziałaś, i idziemy, realizujemy to, nawet sami, bo ja na przykład później daję takie wskazówki, dzięki którym będzie można samemu niektóre rzeczy zrealizować.
Tak, tak jakieś ćwiczenia, techniki także, które przez cały rok można robić, aby po prostu no, wdrażać tą lepszą wersję siebie.
Tak, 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 tak. Tak.
I także ja wspominałam w swoim wideo o prezentach. Tak uważam, że taki voucher może być też dobrym prezentem, jednakże dla osoby bliskiej. Nie darujmy takiego prezentu dla naszej sąsiadki, ponieważ myślimy, że coś ona lepiej, żeby zmieniła w swoim życiu, tak? I mamy takie dobre intencje. Nie. Dla jakiejś może bliskiej rodziny, tak? Wiemy może, że osoba chce się rozwijać. Samorealizacja jest bardzo ważna, tak? Dąży do szczęścia, szuka jakieś takie pomysły na to wszystko, to właśnie dla takich osób jak najbardziej może to być prezentem, albo po prostu sprawić prezent dla siebie, kupić taki właśnie voucher dla siebie i popracować nad swoim życiem, nad swoją właśnie królową, zobaczyć, jaka ona jest, tak, i po prostu czego brakuje, żeby nią się stać całkowicie.
Tak, i trzeba, żeby przestać już narzekać na tym życiem, że ktoś mi coś tam coś zrobił nie tak. Trzeba wziąć odpowiedzialność i zacząć coś działać malutkimi kroczkami do sukcesu, jak ja zawsze mówię.
Tak, tak, właśnie ta królowa swego życia no, pozwala pozbyć się tego takiego syndromu ofiary, tak?
Ofiary. Mhm.
Już przestajemy nią być, bierzemy odpowiedzialność i działamy, więc właśnie o to tutaj tak naprawdę chodzi jak najbardziej.
Tak, cały cel, taki sam najważniejszy jest tutaj, żeby stać się sobą, stać się tym, kim ja chcę być.
Właśnie, żeby nie udawać jakąś tam pewną siebie asertywną, jak te wszystkie treningi <laughs> mówią, tak, że no naprawdę ja nie jestem wielką fanką tego wszystkiego, bo wtedy robimy no nie siebie, tak?
No też.
Udajemy przez jakiś czas, że jesteśmy kimś, a później znowu staczamy się w to samo, co było kiedyś. A tutaj jest po prostu taka praca nad sobą, ale razem szanując siebie, tak? Szanując siebie jako osobowość i to, że właśnie jesteśmy inną. Dlatego właśnie no, bardzo dużo podkreślaliśmy i zwracaliśmy uwagę, że każda inna, każda ma swoje cele i właśnie dlatego no, ten produkt jest taki fajny, daje indywidualne podejście po prostu, tak?
Tak, i tutaj jeszcze ważne jest tempo. Każdy ma swoje tempo i żeby nie mieć czegoś takiego, że będę robić teraz wszystko i zaraz motywacja mi się skończy.
Albo się bardzo przemęczę, tak?
Tak, albo się bardzo przemęczę i wszystko później rzucę, ale tutaj jest specjalne tempo, dzięki którym my możemy iść właśnie do tej królowej swojego życia.
Tak, w swoim rytmie. Dobra dziewczyny, mam nadzieję, że zainteresowało Was to wideo, też zainteresował Was ten produkt, który chciałyśmy przedstawić Wam. I tak naprawdę, jeśli dążycie do szczęścia, jeśli chcecie się rozwijać, to myślę, że jak najbardziej warto wypróbować, tak? Bo to jest naprawdę złożone po prostu jako produkt, kosztuje to taniej niż gdyby były to sesje indywidualne i tym bardziej, że to są jakieś też dłuższe, tak?
Tak. Dokładnie.
Bo tą medytację na królowę swego życia to tak troszkę dłużej to trwa, więc tak naprawdę to jest bardzo dobra cenowa też oferta, z której warto byłoby skorzystać, jeśli oczywiście jesteście zainteresowane takim tematem, chcecie być też lepszą i szczęśliwszą i bardziej usatysfakcjonowaną, tak, wersją siebie. Dziękuję Wam także bardzo, że dzisiaj byliście razem z nami. Mam nadzieję, że w Waszych domach już też rozgościły dekoracje noworoczne, bożonarodzeniowe, które naprawdę umilają ten czas, robią go bardziej przyjemnym, a lampki rozjaśniają i o 4. godzinie, gdy już jest ciemno na zewnątrz, są po prostu jakąś taką pigułką ratunku, bo inaczej to chyba nie wiem, czy można byłoby wytrwać ten sezon. Chyba jeszcze mandarynka, zapach mandarynek jeszcze ratuje mnie w tym sezonie. Naprawdę bardzo jakoś to teraz polubiłam. Dobra dziewczyny, bardzo dziękuję Wam, że byliście razem z nami. Piszcie nam także, czy chcecie więcej takich wideo, żebyśmy poruszały takie tematy, opowiadały coś właśnie o życiu kobiety, o szczęściu kobiety, o samorealizacji. Dziękuję Wam bardzo i oglądajcie kolejne wideo. Pa, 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 pa.
Pa, pa.